Tutaj na urodziny teraz idziemy do Oliwki. Ona ma 29 grudnia, ale dzisiaj jest obchodzony. Mamy balona na Helu, ale zimno, to balon trochę oklap.
Oklap, ale w cieple ten.
Tu jest taka lalka, którą można malować. Różne kolory. Chciałam jej coś kreatywnego kupić. No, tutaj jeszcze taki kapelusik, co gra na urodziny, żeby miała. Happy birthday. No i tu jeszcze jej dajemy do Rabkolandu wejściówkę i karteczkę na 4 latka. Także takie prezenty dostanie Oliwka od nas na urodziny.
Super.
A tutaj miał być kwiatek, ale zamarzł mi w samochodzie.
No, temperatura jest tutaj minus 6. W kork jest plus 6. To czy minus 6 podają, ale dla mnie odczuwalne to jest jakaś minus 36 chyba. Zimno. No, my teraz właśnie jedziemy do Angeliki, Łukasza i Oliwii.
Co ty to masz?
Zobacz, tu masz taki kapelusz, co gra.
Śpiewamy?
Sto lat, sto lat, niech nam.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Oliwia!
Oliwia!
Brawo!
Brawo! Piękny tort. Frozen.
Jeszcze nie. Jak będziemy mieli, będziemy mieli koronkę.
No, jeszcze może zdjęcie z tortem.
Szybciej, ta, tatę, ta, żeby
Mocno!
O,
zaśpiewał.
Brawo!
brawo!
Siadaj, Oliwka, zdjęcie.
Nie, nie wjeżdżał. W przeciwieństwie do ciebie.
Ale ty pijesz z wyboru, czy do niej napisała, bo ona mówi, że w tamtej szkole się stwierdzili, że wcześniej się skończy i że w tej się spóźnię, nie?
No. No to trzeba pisać, bo deklaracja będzie trzeba będzie.
Pod pachę i przyjedziesz. No, ale właśnie ona mi tego nie napisała wcześniej,
No.
Nie, no nie strzeliło, no.
dlatego że, że
No
Na
będę ten,
nie, bo bym musiał ten.
dachu.
że mogę być wcześniej, nie?
Na dachu przywierzę.
Komu nalać?
I teraz tutaj będzie pinata do rozwalania.
Masz Oliwia, ale nie ciągcie.
Proszę bardzo.
Masz.
A ja nie wiem, czy to rozwalić to tym?
Mhm.
A spróbuję, no.
Dawaj.
Nie.
Dawaj.
Tatuś, odsuń się.
Dostajesz głowę.
O.
Raz,
Po nogach, po nogach.
dwa,
Spróbuj po nogach.
trzy.
Skopa. Tata, wiedz skopa.
Gdzie ona ma nogi?
Mocno.
No to w życiu tym nie rozwali.
Nie, ten chyba nie rozwali.
A, no pewnie, że chcę.
Albo za ona... Tylko, że jak on strzeli, to on jej
Tylko trzymaj, żebyś komuś zębów nie
Trzeba zasłaniać
rozwali.
wybiła.
telewizor, bo...
Mocno.
Coś czuję, że ktoś zęby zaraz dostanie.
Lampa poleci wcześniej.
Nie.
O, leci!
Nie, poleciało już.
Pierwszy!
O!
Jeszcze Oliwia.
No to łap.
No, roz, rozdawaj cukierki.
O!
Łap cukierki, łap
O!
Możesz.
cukierki.
O, dobrze!
Łap cukierki.
O!
Wyżej,
O, w mordę pojechało, żeby pies nie chycił.
O, o!
Nie, nie ruszaj.
O!
Za drzewo wyskoczy.
Nie, bo Je- Jesse łapie cukierki.
Jesse, szybko zbieraj jak najwięcej.
Nie, przecież psa potrujesz czekoladą.
No.
Dla właścicieli.
Ma to moc, ma tę moc.
Jeszcze z dwa razy.
No tutaj Łukasz się charakteryzuje. Chudy Mikołaj, cienki, cienki znaczy.
Tylko musi zmienić głos. Dlatego trzeba mu dorobić brzuch.
To,
Ja bym mu chętnie oddała swój.
to za, za ten, za nowej władzy taki chudy Mikołaj.
Co? No.
Jak się ma figurę, to się ma figurę.
Po co?
Już jest brzuchaty Mikołaj. Zaraz wejdzie broda, czupryna.
To tak to zrób, żeby ci dobrze było. Dobrze ci?
No. Tak ma być?
Widzisz coś?
Dobrze jest?
Ale nie no, no wyżej. No przecież tak, no, na brodę.
Tak.
A to Bardziej Diet Mroz wychodzi.
Coś do ust bym se napchał, cukierków jakichś.
No musisz zmienić głos.
Jak mam zmienić? O, dzień dobry.
Gdzieś że ci uwierzą. Powiesz, które nie wierzy, to nie dostaje prezentu.
Mikołaju, Mikołaju, zapraszamy,
A gdzie Mikołaj będzie siedział? Tam będzie Mikołaj siedział.
A, tu siada Mikołaj.
zapraszamy, Mikołaju. Nie ma? To musicie głośniej krzyczeć.
Trzeba zrobić tak.
No. O!
Nie.
Pali!
Głośno.
Za...
No.
Głośniej. Mikołaju, zapraszamy.
Te, bo on ba- balkonem idzie.
Patrzcie się, kto tam jest?
Balkonem idzie.
Ja Ojej, Mikołaj!
Mikołaj! Mikołaj!
Jezu Chryste, czekaj, trzeba mu, otw- trzeba mu otworzyć szybko.
Ale ten nie wejdzie.
No.
Nie, nie wejdzie.
Nie wejdziesz tu!
Mikołaj jest tu.
Drugą stroną musisz.
Zobacz, idzie do was Mikołaj. Widzieliście? Przyleciał na saniach. No.
Aha.
Widziałeś, Patryk?
Jak nie krzykuj patyka.
No. Nie!
Weź go.
Patrzcie.
Teraz tu pokazał się i teraz tu przejdzie, bo tu fotel zasłania, wiesz?
Gdzie jest Mikołaj?
Ja się to
O, ho, ho, ho!
O!
Dobry dzieci!
O, ho, ho, ho!
Ja sobie mogę
Kurwa, ja nie ubiorę.
Czy to jest Prawdziwy Mikołaj?
Oj!
Chcecie sprawdzić, czy jest prawdziwy? A jak sprawdzicie?
Za jaja.
No ja, ja.
Za torbę go!
Proszę?
Za jaja go.
Za torbę.
Podmuchasz? Czy co zrobisz?
Rozbój za jaja.
Powąchasz? No to wąchaj, czy Mikołaj jest prawdziwy.
O, śmierdzi.
Prawdziwy Mikołaj?
Złego rózgo.
Śmierdzi gównem.
Prawdziwy, dobrze. To Mikołaj siada.
Słodki, dajcie mi się środki.
Proszę bardzo.
A skąd przyjechałeś, Mikołaju?
Oj, z
No wa-
Z Kazachstanu.
bardzo, bardzo z daleka, kolego!
O, jaki Mikołaj
Jestem bardzo
Ja ci czapkę
zmęczony.
zmęczony!
poprawię.
O, stary chyba już
Mikołaj.
A wy co tutaj robicie?
Mikołaju.
Widzę, że jakieś urodziny chyba ktoś tu ma.
Tak, Oliwka miała urodziny.
Kto ma tu urodziny, niech się pokaże.
Co?
O, to pierwszy prezent będzie dla ciebie.
A jak masz na imię, dziewczynko?
Jechać dalej.
A mi dzieci przygotowały piosenki dla Mikołaja.
To zaśpiewamy.
Piękna ma głos, nie Oliwka, nie?
Tylko, że nie rozumiem co
No wiem, wiem. A jak ktoś nie zaśpiewa, to będzie tym.
Ja cię nie mogę.
Każdego będzie powoli.
Tym będziemy lać? Tym?
O jak.
Zostaw nogę.
Brawo!
Brawo!
Brawo dla Oliwki!
Brawo!
No to szukam prezentu dla Oliwki. Mam dużo prezentów.
Nie ma miejsca tutaj. Dzieci muszą wyjechać tam. Dzieci do tyłu trochę. Zostaw że to dzie- dziecko.
Proszę Oliwia.
O, jaki prezent, Mikołaju!
Dla ciebie.
No to urwiesz tą nogę.
O, Oliwka już dostała pierwszy prezent.
O.
A może zdjęcie? Usiądź z Mik- Mikołajowi na kolankach, Oliwka.
Zobaczymy co będzie.
O. Uwaga i uśmiech. Super.
A ja widzę Oliwka, że ty rogi masz jakieś. Skąd masz takie rogi?
Mhm, nie wiem, czy jestem małym
Zaczekaj pomału.
Niegrzeczna byłaś?
diabełkiem.
No nie patrz, bo Mikołaj musi
No, a mi,
Ja cię nie
to chodź.
Dobrze, że się przyznała.
a Miko, a Mikołaj już prezent dał, no.
Dobra. Kto następny śpiewa piosenkę?
Nie.
Piosenkę musisz zaśpiewać.
To proszę.
Patryś, będziesz śpiewał?
Będzie śpiewał piosenkę?
No to dobrze, no to.
Zapraszam.
Brawo!
No to szukamy prezentu dla Patryka.
Brawo.
Tu jest.
O, ma prezent.
Proszę.
O, siadaj Mikołajowi na kolanach, zrobimy zdjęcie, Patryk.
Chodź. Zdjęcie zrobimy.
Aż mi się ciepło zrobiło.
Patryniu, usiądź.
Nie, prezent dostał, to co będzie siadał.
No siadaj, siadaj.
Tak, jeszcze sobie dzieci.
Uwaga. Cheese. Super, dziękujemy.
Jest
No przyszedł i przynosi prezenty.
No.
Mamy jeszcze ma jednego tutaj, Dawidka, tak?
Dawid będzie śpiewał?
A Dawidek umie coś zaśpiewać?
Dawid będzie śpiewał?
Jaką piosenkę umiesz?
Co umie śpiewać Dawid?
Pomożemy ci. No, jaką umiesz zaśpiewać? Hmm? Umie coś? No to zaśpiewamy. Patryś, po, pomóż Dawidkowi zaśpiewać.
Pomożemy wszyscy Dawidkowi zaśpiewać jakąś piosenkę?
Jaką Oliwka, jaką śpiewamy piosenkę?
Połóż sobie na podłodze paczkę. Tak, idź teraz tam, bo cię wołają.
W ciężkim szoku.
Tego to my nie znamy.
Dawid! Dawid!
Dobra, już jest
Brawo!
Brawo!
Brawo! Szukamy prezentu? Szukamy? Tak jest. Nie bój się Władek, nie.
Brawo, Dawidek.
O, czy tam coś jeszcze jest?
O, jakiś prezent będzie dla ciebie. Mhm.
O.
Mhm.
Umie czytać Mikołaj, czy ci poszukać?
Po polsku nie umie czytać, bo...
Nie wziął okulary.
A, mam! Malowane. Proszę.
I zdjęcie teraz. Siadaj Mikołajowi na kolanach, Dawidku, i zrobimy zdjęcie ładne, no. Uwaga. Patryś, odsuń się. Pa- Dawidek.
Nie, nie, cały mokry już.
Cheese.
Jaka buzia.
Ale...
Brawo.
To teraz musisz to.
Tutaj kolejny prezent dla Patryczka.
A teraz już śpiewam piosenkę już bez śpiewania. Proszę.
Proszę bardzo. Powiedz dziękuję.
Zobaczymy, czy ty taka mądra jesteś, jak ci powiem, żebyś coś zaśpiewała.
Nie wiem, czy pójdzie rękami, bo to trytytka chyba.
No pewnie. Ja zaśpiewam kolendę. No, już nie musisz, już możesz iść, nie musisz już śpiewać.
A. Mikołaj dla Mikołaja.
O, to Angelika będzie śpiewać.
O, proszę.
A, no, Mikołaj.
Na kolanka!
Na kolanko do Mikołaja, jak?
Na kolanka do Mikołaja, proszę!
Si- No siadaj, siadaj, bo mi zdjęcie źle wyjdzie.
Nie przy dzieciach.
Tam rózgę później będzie.
No, o, uwaga.
Ja cię nie mogę.
O.
Ale prezentów dostała Oliwia.
Mm.
Patryk!
Patryś, prezent. Ojej, jaki ty byłeś chyba grzeczny. Już trzeci prezent.
No nie wiem, no nie wiem.
No Mikołaj chyba w banku przyjechał.
O.
No, ale Mikołaj bogaty, a taka bieda.
Mikołaj.
Oliwia, kolejny prezent.
Proszę.
I tutaj dla Dawidka.
Ale masz ciężki prezent.
Te dzieci, te dzieci teraz to wszystko mają.
O, no. Mikołaj, popatrz się tutaj.
Ja nie wiem. Ja jak patrzę na to wszystko mają.
O!
Oliwia.
Gdzie jesteś?
To jest masakra.
Gdzie jest Oliwia?
O.
Gdzie jest Oliwia?
I znowu Oliwia.
Ja ostatnio kupiłem takie akcesoria z krzaka słonecznego i postawiłem sobie wiesz, i jak przychodziła,
A jest Oliwia, mój mały diabełek. Proszę. Dasz
Malownica
to ja
radę?
kolejna.
zmieniam na przykład i mówię, że przychodzą takie chłopy i Krzysiu, tata, patrz, były!
Ale Oliwia prezentów nazbierałaś.
Zostawił jakieś ślady mąki czy czego.
Kolejna malownica.
Były, były, patrz tata, były.
Tu jest.
Agnieszka i Piotr.
O!
No, no właśnie, że ten, że przychodzą.
O. Agnieszka odbiera.
Co mam pośpiewać?
No, no, no.
No śpiewaj tak, żeś teraz.
Na kolanko, na kolanko.
Nara!
No i śpiewaj.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina.
Dzisiaj bez...
Bo Panna czysta, bo Panna czysta porodziła syna. Wszyscy! Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, bydlęta klękają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Nas oswobodzi. Dają.
Brawa dla wszystkich! Dziękuję.
Irena i Adrian.
Irena, co? Ty już dostałeś.
Taka torba, gdzie się wchodzi i się znika.
O, jaki ciężki.
Tak?
Za małym autem przyjechali.
No.
O, za małe.
Już.
Oliwia.
No, pomału, pomału.
Gdzie ta Oliwia?
Pomogę ci.
Gdzie ta Oliwia?
Chodź, pomogę ci, bo ciężki.
Jest Oliwia.
Podchodzisz
Nie, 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 bo nie wyleciał za chwilę, wiesz.
O, proszę.
Trzeba do apteki skoczyć ten, no. Ale jutro przyjedzie właśnie.
Tak, duży.
Żeby nie było.
Dla Dawida.
No, no to.
Dawidek!
Kurwa się
Dawidek, kolejny prezent.
wysypują.
Proszę, kto ma najwięcej prezentów? Chyba Oliwia.
Te dzieci zwariują, zwariują od tych prezentów.
No, Patryś, odejdź.
Gdzie to schować?
Uśmiech?
Irena i Adrian.
Tyle prezentów
Powoli
Proszę, tu Patryś jeszcze odbiera kolejny prezent.
dostałeś.
Dla Michała i Agaty.
O, proszę.
O, proszę.
I największy.
O!
Oh my god.
Chyba najgrzeczniejszy.
To to taki będzie miał dużo.
Dla kogo to będzie? Jak myślicie?
Taka torba.
Dla kogo to? Dla Patryka?
Patryka!
Wow! Jaki Patryś masz prezent.
Ale za taki prezent to może powiesz wierszyk.
Ojojoj.
O.
On nie umie wierszyka, on piosenki umie.
To piosenkę.
Za, zaśpiewaj.
Murzynek wokół się mieszkał.
Ten misiu, o mój misiu, no zaśpiewaj.
Czarny murzynek.
No.
Sebastian.
Ale musisz głośniej, bo Mikołaj jest głuchy.
Wszystko chyba. Ja tutaj nic więcej nie mam.
Ten Brawo!
Wszystko poszło.
Jaki masz duży prezent.
Wszystko.
No, nie zmieści się tu.
No.
Co to tam jest, Patryk? Pokaż, co to jest?
Ojej, dziękujemy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia za rok. Pa, pa.
Bye bye.
Do zobaczenia.
Oby nie.
Pa, pa.
No.
Go away!
Pa, pa!
A kolega rózgę na przyszły rok dostanie.
Do zobaczenia!
Nie, nie ma sprawy. No jeszcze w butach wszedł.
Bezczelny.
Bezczelny.
Pa, pa Mikołaju! Pa, pa!
Go away!
Do zobaczenia! Oliwka tu maluje. Wow, jaką piękną jej zrobiłaś sukienkę i wzorki, tak? Super, pięknie. A tobie się Patryś podał. O, jakie to wyścigówki. Patryś tu ma zygzaka, Oliwka tu maluje, no pięknie. No. To Oliwia ma taki prezent.
I co wychodzi?
O, jaki misiu i można odrysować. Zobacz, super. O,
Nie, w tą stronę, bo tutaj se klikasz do przodu. O, o.
proszę, piesek wyjdzie, widzisz?
Moja, moja kolej.
Możesz odrysować.
Moja kolej.
Super.
Moja.
Ale tatę pomarzysz.
Moja kolej.
Poczekajcie.
I tu jeszcze myszki Oliwka ma. Oj, tylko trzymaj ją, Oliwia, żeby ci nie wypadła. Proszę. Daj Patrysiowi myszkę.
A to jest ta, co spieprza.
Jaka?
Ta, co ucieka.
To nie, to tą, co nie uciekała.
Żeby ci na podłogę nie uciekła.
Tu Patryś ma myszkę. Trzymaj. Trzymaj mocno.
Patrz, nie zgniasz jak chodzi.
Oliwka tu ma. No.
Patrz jak chodzi. Daj rękę, podstaw rękę.
Wystaw łapki, to ona przejdzie do ciebie. O.
Tylko niech se ręce umyją później.
Mhm.
Tato, ona zrobiła na mnie kupę cukier.
No bo robi kupę, no przecież no. I sika. Wiesz o.
I daje.
No, pogłaskajcie ładnie.
Tak mocno jebie.
Tylko jak się skończycie bawić, proszę rączki iść umyć.
Dobra. A jak tak jebie, no to pojeszę.
Pomału.
Dobra, zrobimy jej domek.
No, mogą się bać troszkę.
Ej, już tam domek.
Mhm.
Ej, tak tu, Misza. Tu jest... No nie, ona się chowa.
No.
Ale co to, co to jest?
Ej, chodzi miski.
Myszki tutaj mamy.
Nie boisz się? Ja, ja się boję brać.
Mama, ja, ja też chcę.
A czego płaczesz?
Dobra, już.
A dlaczego płaczesz?
Ja też chcę.
Nie płacz.
Patrz, idzie do ciebie.
Czemu?
Ja też chcę.
To kto wyciąga ręce?
Ja, ja.
O, no, a gdzie?
Czekaj, no zobaczymy gdzie. O, poszła do Oliwii. O, poszła tutaj. Zostaw, zostaw, zostaw.
Nie, Zobaczymy, gdzie pójdzie.
Tata, o.
O, wychodzi,
O, popatrz się.
No, to jest ten pieron, co spieprza.
popatrzcie się. Mhm.
To co ty już? Nie śmiał.
Masz, Patryczek, wujek ci da myszkę.
Ja też chcę.
Już ci dam.
Ej.
Ale nie krzycz.
Gilu gilu robi?
O, jest to.
Proszę.
Nie ruszaj się.
Oj.
Gilgocze?
O. A to tu jest?
Czekaj, Oliwia, czekaj, czekaj, czekaj.
Chodzi po tobie.
A to tu jest?
Tu Patryczek ma myszkę. Proszę, jak chodzi po tobie, widzisz?
Otwieramy kolejny prezent.
To Patryś teraz przykleja naklejki na swój samochód. Będzie zaraz naprawiał mamie samochód.
No, my już wróciliśmy do domku. Tutaj Agnieszka jeszcze ma takiego anioła. Wczoraj dostała.
Tak, od Danki ona go sama zrobiła z ceramiki. I dodam, że ma niebieską sukienkę, mój ulubiony kolor i piękny anioł ulepiony.
Mhm, własnoręcznie.
I tak, i tu w kształcie serca ma.
<laughs> Co, co Patrysiu?
Patryś chce układać puzzle, tak?
No. Fajny miałeś dzień dzisiaj? Dużo prezentów dostałeś?
No, super.
No.
Prezentów, a prezentów.